Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. E, dzisiaj go, goszczę e, Kasię Plichtę-Szwarc i dzisiaj będziemy rozmawiać o...
Żeby kontynuować temat sztuki zaangażowanej i zaczniemy już od przykładów.
A, tak.
Myślę, że dosyć głośna, głośna sprawa, czyli um, sławny prezent dla świętej pamięci Ojca Świętego.
Super. Mhm.
Tak niestety niefortunnie jeszcze to wyszło, że na setne urodziny, tak, nasze państwo postanowiło zrobić prezent i wydać zatrute źródło Jurka Kaliny, które stanęło przed Muzeum Narodowym w Warszawie.
Trybut. Trybut. Zwane inaczej papieżem rzucającym. <laughs> Tak, papieżem memem.
Papieżem memem po prostu. Tak.
Papież z głazem. No. No to tak, może sobie zacznijmy od tego, bo tam był straszny dym, bo Muzeum Narodowe, przed którym stanęła ta piękna rzeźba, e, odmówiła, e, odmówiło komentarza odnośnie tego, dlaczego to tam stoi i tak dalej. No i, no i była oczywiście wielka burza. Ja, tutaj te środowiska takie właśnie <clears throat> lewicowe, o ile dobrze pamiętam, się wypowiedziały tak, że to jest skandal i że w ogóle oni się yy, domagają, żeby Muzeum Narodowe yy, jakieś stanowisko swoje wypowiedziało na ten temat. Co ja osobiście akurat jako <laughs> artysta uznaję za jakąś bardzo ciekawą sprawę, że muzeum musi się wypowiadać odnośnie eksponatu, bo zwykle muzea tego nie robią. I moim zdaniem nie powinno. Co prawda muzeum zamieściło odautorską interpretację tego dzieła sztuki.
I to wywołało dopiero burzę.
No tak, ale to było pod takimi naciskami i tak dalej, że trzeba tu powiedzieć, że ten pierwszy odruch, żeby tego nie komentować, w zasadzie moim zdaniem był właściwy, bo to nie jest do końca generalnie ich sprawa, nie? Wystawiają coś, jest to przed muzeum, do tego muzeum i tak przychodzi za mało osób, to ściąga ludzi. Komercyjnie to jest o tyle jakby komercyjnie. No, dla muzeum to jest tyle dobrze, że rzadko rozmawiamy o dziełach sztuki. W ogóle, w sensie nie my w dwójkę, bo my to rozmawiamy dużo, wy jak to oglądacie, to też się interesujecie, ale ogólnie rzadko kiedy, tak, nasze społeczeństwo rzadko kiedy dyskutuje o sztuce.
Społeczeństwo.
takiej wysokiej, prawda? I to jest taka podobna sytuacja jak z Tokarczukową, kiedy nagle całe społeczeństwo, czy czytało, czy nie czytało książki, zaczyna dyskutować o jej ksią- o, tak, o literaturze, o jej książkach.
Literaturze.
Może nawet trochę więcej osób e, przeczytało te książki, chociaż pojawiły się takie ciekawe e, głosy, że, e, że ja to mam wyrobione zdanie i nie muszę tego czytać. Świetnie. Więc no, generalnie czy to jest dobry zabieg dla y, muzeum, że coś takiego stoi przed nim, to ja tutaj bym tak y, nie przyczepiał się do tego za bardzo, bo być może dobry. Y, przejdźmy do y, interpretacji od autorskiej, bo to, to jest
No właśnie, tu się pojawiła znaczna niefortunność z tego względu, że autor poproszony o wyjaśnienie, co ta praca ma dokładnie przedstawiać i czemu ta forma jest taka, jaka jest. No bo zostało oczywiście mu zarzucone to, że jest artystą propagandowym, artystą politycznym, służącym władzy. Z czego to wynika? Nie tylko z samego, samej tej konkretnej pracy, no bo też pan Jerzy jest autorem sławnych schodów,
pomnika smoleńskiego.
tak, pomnika smoleńskiego. No i tutaj były takie komentarze, że to dziwny przypadek, że znowu ten sam artysta dostaje zlecenie za tak ogromne pieniądze od władzy po to, żeby się wypowiedzieć
I znowu to stoi w przestrzeni publicznej, jest ekspozycja i tak dalej, i tak dalej.
i tak dalej, i tak dalej. No i postać papieża, który jest przedstawiony w realnej ludzkiej skali, z uniesionymi dłońmi do góry, też w dosyć prymitywny sposób ujęty po prostu pod względem warsztatowym, bo ta rzeźba przypomina troszeczkę takie socjalistyczne pomniki.
Skali. Tak. Takie pro... Takie, tak, te, te Leniny takie spawane z gotowych części albo coś takiego z prefabrykatu.
No i ten właśnie papież jest tutaj przedstawiony w takiej formie uradowanego trochę krasnala, można powiedzieć, który ma nad głową wielki głaz, którym ciska w jakąś tam złą y, społeczność, która skręciła w złym kierunku, bo tak autor się wypowiedział, że tutaj papież jest tytanem, nad człowiekiem, który wymierza jakąś sprawiedliwość czerwonej fali bolszewictwa, które prawie że <clears throat> lewactwa, tak.
Tak. Tak, no tam lewactwa i tak dalej. No ale generalnie jeszcze tak, bo ja, ja powiem tak, sztuka, która zadaje pytania, nie? A nie udziela jakichś odpowiedzi, to jest okej. Wyobraźcie sobie, że na przykład nie ma tej interpretacji odautorskiej i macie papieża, który z takim wyrazem zadowolenia, trochę jakiejś zaciętości na twarzy, w takim dziwnym geście, bo to nie jest gest triumfu, że on trzyma ten głaz, udźwignął go nad głowę, tylko on po prostu rzuca w coś i jeszcze jest zadowolony z siebie i tam tak, i, i, i stoi, stoi w tym czerwonym basenie, nie?
I stoi w czerwonej kałuży.
I teraz tak, to może znaczyć wiele rzeczy różnych. I teraz Postać papieża budzi pewne kontrowersje, nie? U nas w kraju jedna, druga strona, ta bardziej prawicowa, ta bardziej lewicowa, ludzie się kłócą, kłócą się o to, czy tam, czy zasług- tak, czy zasługuje na, na tutaj bardzo duży szacunek za tą walkę z komunizmem, za to, że był zamach na jego życie i tak, i, i tak dalej, i tak dalej.
Święty czy nie święty. Wyjście do ludzi i tak dalej, i tak dalej.
Koniec końców prawie zginął, nie? A druga strona mówi, że on na pewno wiedział o tych skandalach pedofilskich i że w ogóle żaden święty i tak dalej, i tak dalej.
No tak, Afryka, prezerwatywy, wszystko.
No, no i milion różnych rzeczy. Postać niejednoznaczna, ale też niejednoznacznie zła czy dobra tak naprawdę i, i tak dalej. No i staje sobie taka y, rzeźba i ona odzwierciedla ten miszmasz, to wszystko. I moim zdaniem najgorsze, co mógł zrobić artysta, to wykonał właśnie, nie tworząc tą rzeźbę. Jeszcze to, że na przykład przypomina trochę formą te socrealistyczne rzeźby, to też dodaje temu jakby dodatkowej warstwy do interpretacji, nie?
Mocy. Tak.
Może komuś nie pasować, to jest dość prymitywna, taka trochę odlana prawie forma, nie? Okej. To najgorsze, co mógł zrobić artysta, to napisać, co miał na myśli konkretnie. Generalnie.
Wręcz w formie manifestu nawet takiego.
No tak, no i to poczynił. Czasem artysta jest największym swoim wrogiem. No i no tak, tutaj jednoznacznie y, twórca opowiedział się po jednej ze stron i myślę, że odebrał temu dziełu sztuki y, ten motyw z tym, żeby zadawało jakieś pytanie. Nie wiem, to źle, dobrze, co artysta miał na myśli, o co chodzi w tym dziele sztuki. Być może by było lepsze z takim niedopowiedzianym kontekstem i postawione tam przed tym Muzeum Narodowym i wszyscy by się zastanawiali, to by tam stało. Oczywiście by był wtedy super zarzut dla muzeum, że tutaj taki prawie, tylko no, oczywiście nie w internecie, ale taki clickbait, nie? Że to jest, o, przyjdźcie do muzeum, zobaczcie e, dziwnego papieża z głazem e, i, i tak dalej, i tak dalej.
Dziwnego papieża, tak. Szczególnie, że bardzo ciekawą sytuacją jest to, że to jest dialog.
No.
To dzieło powstało w odpowiedzi na dzieło Maurizio Cattelano, które pod koniec lat dziewięćdziesiątych wzbudziło też skandal w Polsce, ponieważ zostało u nas zniszczone na wystawie, bo sławny papież, bodajże rzeźba papieża, włoskiego artysty.
Tak. To, to chyba było, tytuł chyba był Brzemię dosłownie, czy jakoś tak.
Chyba tak. Generalnie papież był przygnieciony meteorem i postać była bardzo realistyczna, wyglądała prawie...
Tak, i tam to chyba była figura woskowa, albo było po prostu tak hiperrealistycznie to ujęte. No i oczywiście ktoś to zinterpretował nie jako metaforę czy symbolikę, że to jest to brzemię, ten Papież, tak, ten papież ma ten ciężar swojego pontyfikatu.
Ciężar, tak.
I tutaj znowu są pytania, nie odnośnie tych skandali pedofilskich, które tam były, odnośnie jego choroby, o jakie brzemię konkretnie chodzi, nie? Od, odnośnie tego, z czym musiał się uporać yy, tam uczestnicząc w tej walce w sumie z komunizmem i tak dalej. I niejednoznaczne dzieło, no ale oczywiście jak to u nas w, w społeczeństwie wybrano taką najbardziej łopatologiczną, najprostszą interpretację o świętokradztwo, papież jest przygnieciony głazem, trzeba mu to zdjąć, uratować papieża z wosku.
Interpretację. Trzeba mu to zdjąć.
I, i teraz jest tak, nie? Moim zdaniem, o ile dobrze pamiętam, jaki był klimat wtedy taki społeczny, to raczej nie chodziło o, o te sprawy, które potem wypłynęły z tymi skandalami pedofilskimi, tylko chodziło o jego chorobę, chodziło o brzemię takie i taki naprawdę humanistyczny przekaz, że nie tam papież Polak czy papież yy, yy, kurczę święty natychmiast i tak dalej, tylko papież człowiek, który cierpi, który ma naprawdę na głowie ogromną...
Pierwszy człowieczy papież, który wyszedł do ludzi i jest realnym, namacalnym człowiekiem, objawiającym ludzkie cechy.
Tak, zgadza się. Tak, i ten ciężar tego wszystkiego, te, te, tego momentu dziejowego, kiedy upada ten komunizm, nie wiadomo jak to się wszystko potoczy, czy będzie teraz, yy, nie wiem, czy to upadnie po prostu, czy będzie jakaś, jakiś zgrzyt, rewolucja kolejna, jakiś, jakaś wojna domowa w Z S R R. No, naprawdę to mogło wyglądać różnie i on to wszystko miał na głowie, nie? W sensie naprawdę. No i ten meteor to jest ten ciężar, no ale oczywiście nie. To jest na poziomie, wiesz, pocięcia szablą te, tego, po, o, tak.
Olbrychskiego.
<laughs> Pan Olbrychski jakiś czas temu na wystawie pod tytułem Naziści w fotografii, gdzie były zdjęcia aktorów przebranych w mundury nazistów, to jest przewrotny pomysł, ale nie jakiś bardzo szkalujący, bo wiadomo, że to nie są naziści. No, w sensie raczej. <laughs> Ale przyszedł z szablą i porąbał ten swój portret. No. I ten,
Co oczywiście tylko zwiększyło popularność wystawy i dyskurs o sztuce.
no, w sensie tak, długofalowo to, że my gadamy na przykład sobie tutaj o papieżu, to, że są nagłówki w gazetach o, o tej rzeźbie, to w sumie dla sztuki jest dobrze. No i lepiej coś takiego niż sobie, nie wiem, w mniej e, inteligentny sposób dyskutować o tym, tylko chodzi o to, żeby każda ze stron mniej więcej łapała intelektualnie to drugie dno, że to No i tu jest właśnie problem, bo pan artysta, ten nasz tutaj, polski, wybrał sobie też interpretację dzieła innego artysty, taką najbardziej łopatologiczną, taki jak opis katalogowy po prostu dzieła sztuki, gdzie się mówi, co to przedstawia. Okej, dzieło przedstawia papieża przygniecionego meteorem raz, już, koniec. I potem jest interpretacja, nie? No, pan się tutaj zatrzymał i stwierdził, że odpowie na to. To teraz ten meteor umieścimy w innym miejscu. Jest czerwona kałuża, yy, przepraszam, basen, czy trudno powiedzieć, bo to akurat jest tam przecież stały element yy, tak naprawdę.
Tak.
Swoją drogą ciekawe jak to... No tak, ale jak to zostało sprzedane razem z tym?
Architektoniczne po prostu, tak? Nie, no, to nie zostało sprzedane na razie.
Okej, okej. Na razie nie.
Mhm.
Dobrze.
Tak mi się przynajmniej wydaje, może jeszcze coś przeoczyłam, <laughs> ale generalnie na pewno podsumowując można powiedzieć, że co by nie mówić artyście i o tym dziele, to co się zapisze w historii sztuki na sto procent, to że współcześnie artystą, który e, słynie z tego, że jest artystą memem, jest Banksy, o którym też będziemy zresztą mieli przyjemność tutaj rozmawiać.
Okej.
E, no i pan Jurek również stał się artystą memem, przynajmniej jego twórczość, więc e,
Tak. Troszkę mam wrażenie, że jakby do Banksiego tutaj troszeczkę jest dystans, ale, ale gdyby właśnie, bo mnie osobiście jakby forma tej rzeźby jako forma, jako jakiś taki konceptualna rzeźba, gdyby tak wyrzucić całą tą autorską interpretację, to nawet by mi się podobało, szczerze mówiąc.
tak.
Ja nie miałbym nic przeciwko, to może sobie tam być, a yy, naprawdę i moim zdaniem to by była dobra rzeźba, tylko właśnie, no właśnie, no niestety yy, literacko się wypowiedział.
Dlatego nie zawsze artysta powinien tłumaczyć swoje dzieło. Najlepiej, żeby go właściwie nie tłumaczył, ponieważ po to tworzy, żeby zadać pytanie i żeby widz mógł sam na to pytanie sobie odpowiedzieć.
Tak. Tak, to jest pewna gra. No. A jeszcze było, była taka sprawa, że e, do tego basenu wpuszczono tam
No tak, oczywiście, tak, dmuchana kaczka się pojawiła, co na, jeszcze zwiększyło śmieszność sytuacji.
kaczkę.
No aczkolwiek seria zdjęć, która się pojawiała w internecie z tego, jak pan ochroniarz z Muzeum Narodowego próbuje wyłowić kaczkę, a potem ona flaczejąc, zanim ciągnie się po schodach do samego wejścia do muzeum, uważam za bardzo udany performance i sama ta seria fotografii już w sobie jest dziełem sztuki.
Nie, no to, to się, to się nadaje jakby W sensie doszło do dialogu. Ja nie wiem, czy koledzy, którzy tam wrzucili tą kaczkę, uważają się za artystów, ale takim wyszło, że owszem.
Kaczkę.
Generalnie to jest działanie artystyczne też w przestrzeni publicznej.
Performatywny.
Performatywne, tak. Nie zwandalizowali rzeźby w żaden sposób, nie uszkodzili tego, tylko coś się stało, prawda? W sensie to zyskało nowy kontekst i doszło do dialogu. No to wiecie, to jest tak, jak ja bym namalował coś i generalnie ktoś by z takim humorem podszedł do tego, nawet jakby się ze mną nie zgadzał, ja bym był zachwycony, że po prostu coś się dalej z tym dzieje, to zyskuje jeszcze nowe zna- znaczenie i tak dalej. I być może nawet sam bym y, zrobił kolejny krok, żeby to tak trwało, żeby się nadpisała kolejna historia, żeby ta sytuacja ewoluowała. To by była naprawdę taka interaktywna zabawa z widzem i to by było super, nie? No tylko mam jakieś takie tu wrażenie, że nasz rzeźbiarz, a w zasadzie ten pan jest malarzem z wykształcenia, tak?
Tak, po malarstwie warszawskiej A S P.
No właśnie, bo to, to raczej nie był zainteresowany tym dialogiem, tylko że dzieło było manifestem, no i jako takie, tak, no pewnie tak, no ale no jakby i tak będzie rozpatrywane dzięki właśnie temu, że zostało taki, a nie inny odautorski opis tego, co artysta miał na myśli.
Na zamówienie. Generalnie życzymy sobie i Wam, aby powstawały dzieła, które powodują dialog, yy, które powodują dyskurs.
Tak. Nawet jak ktoś nie chce mediować, niech mediują i niech sprawią, że będziemy się trochę lepiej dogadywać, a przynajmniej próbować.